Siemano, z tej strony Seba. I na samym początku chciałem powiedzieć, że ten film jest czysto informacyjny. Zapraszam. Otóż sprawa przedstawia się następująco. Chciałbym nakręcić jakąś serię, ale mam pewne problemy z wypowiadaniem się, podejmowaniem tematów. Rozmawianie z samym sobą przez 10 do 20 minut, a raczej z słuchaczami, na których odpowiedź trzeba bardzo długo czekać, jest bardzo trudne. Dlatego też filmy pojawiały się tak rzadko, a jak już coś przesłałem, to w filmie występowałem w towarzystwie albo nic nie mówiłem. Więc moją propozycją na rozwiązanie tego problemu jest taki bardzo prosty zabieg techniczny, a mianowicie wypisywanie tematu, który mam poruszyć w kolejnym filmie. Będę wykorzystywał od 2 do 4 tematów, w zależności od czasu i rozwinięcia danego tematu oraz ich ilości wypisania. Wiadomko, jeżeli będzie dużo tematów, zagadnień, pytań, tym częściej będzie materiał, tak? Sposób dostarczenia takiej informacji jest banalnie prosty. Otóż trzeba wpisać w komentarzu w kwadratowym nawiasie dużą literkę T i potem temat, pytanie, czyli cokolwiek, na co mam odpowiedzieć, poruszyć i tak dalej w kolejnym materiale. Otóż przyjmę również propozycje gier, które mam nagrywać. No, bo dobór gry też jest bardzo ważny. Akurat ten materiał jest nagrany wcześniej i teraz tylko mówię to, co mam powiedzieć, tak? Dobra. Drugą rzeczą, jaką jest, to jest komentowanie moich materiałów. Bardzo ułatwiłoby mi pracę, gdybyś napisał, co jest z filmem nie tak, co można poprawić i jakie rozwiązania proponujesz. Nie hejtuj, a nie będziesz hejtowany. Dokładnie, taka ładna myśl mi się nasunęła. No. A na razie kontynuuję oglądanie. Zaraz wracam.
I'm just a shadow. I'm just a shadow. I'm just a shadow. I'm just a shadow. I'm just a In the corner of your eye, in the darkness of the night, I'm just a shadow. I'm just a shadow. I'm just in your dreams, I walk away. You won't recognize my face. In the place we used to lay, there's a cold you can't erase.
Just a I'm just a alone on empty streets.
Oczywiście nie zapomnij skomentować, łapkować, czy to w górę, czy w dół. Subnąć może nawet. No. To naprawdę jest motywujące.
But it's just out of your reach. In the corner of your eye, in the darkness of the night, I'm just a shadow. I'm just a shadow.
A więc tak jak już mówiłem wcześniej, piszcie te komentarze, te tematy, te pytania. No i myślę, że będziemy startowali już niedługo z tą serią. Oczywiście komentarze wpisujecie pod tym filmikiem. Zapraszam również do moich innych materiałów. Zapraszam do ich oceniania. Oceniania, komentowania. No, sorry za powtórzenia. No i mam nadzieję, że film Ci się podobał. Oczywiście możesz oglądać dalej, nie zabronię Ci, <laughs> no bo skąd. No i do zobaczyska, nie? Dzięki. Siema.